Siemano ludziska, ja jestem Cadi, a to jest kolejny odcinek z serii Minecraft Zapomniany Świat. Okej, dzisiaj igla nie będziemy budować. Jest to nudne zajęcie, a na dzisiaj przygotowałem trochę ciekawsze rzeczy, a przynajmniej mam nadzieję, że mi się tak wydaje. Planuję skoczyć na tamtą wysepkę, bo jest na nią bardzo łatwy sposób. Mianowicie taki, jaki wykorzystałem, dostając się tutaj na ten spawner świnek. Swoją drogą miałem takiego farta, bo spadłem stąd. Spadłem stąd tu i zostało mi tylko pół serduszka. Jak uda mi się, to w tym momencie będziecie mieli screena z tym pół serduszka, bo robiłem tego screena. No. Ale teraz wybieramy się tutaj. Tak, mam staka kurczaczków, bo sobie ubijałem ich trochę. Oj, wy niedobre kurczaki. No i sobie się tym będę żywił przez najbliższy czas. No dobra. Jak ja to planuję zrobić, ludzie? Ludzie, ludzie, ja to planuję zrobić tak jak wtedy. Oh no, ginę. Dirt. Albo w sumie kobel, bo jest mocniejszy. No i ciśniemy. Ciśniemy. Halo. No. Dobra, udało się. Ojej. <laughs> Trochę się zapatrzyłem. Muszę ogarnąć. Nie da się przystopować ani nic. Muszę ogarnąć. O fuck. To już? No, już. Chciałem ogarnąć, jak daleko muszę zejść. Oh no. Squid. Nisko spadłem. O lol, faktycznie nisko spadłem. Mało brakowało i bym dednął. Myślę, że teraz znowu odcinki Zapomnianego Świata będą częściej. Mam trochę na głowie, ale jakoś spróbuję sobie... Ojej, a! Come on, come on! Dobra, jakoś spróbuję sobie to wszystko poogarniać. No nie, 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 nie. Żeby wszystko się udało. Nie, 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 nie. Czemu ja spadam, ludzie? Nie piszcie, czemu spadam, bo wiem, czemu spadam, bo jestem... O Jezu, kurczaka chciałem położyć. Nie, ta woda się tu rozlewa wszędzie. Nie. Nie. To jej nie powstrzyma, co nie? Nie, to ją tylko bardziej... No. Boże, myślałem, że to będzie łatwiejsze zadanie, a jak widać, jest bardzo trudne. Głównie ta woda... O nie, noc zachodzi? Ludzie. Kurde, przez to spadanie się tylko coraz bardziej irytuje. I przestaję wierzyć w swoje możliwości, które i tak są marne.
Tak, nie. O, prawie. Dawaj, dawaj. Jest, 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 udało się. Kurde, ale tam się cały czas woda rozlewa, why? Czemu? Czemu, ludzie? Wiem, że woda się rozlewa na 7 czy tam 8 bloków. No ale bez przesady. Ile można, no? Ile można? Tutaj na tego bloka. Okej. No dobra, no nic. Uff, trochę problemów było. <laughs> No nic. Dobra, już możemy cisnąć sobie. Ale ja jestem głupi. Stamtąd mogłem. O, dobra. Nieważne, nieważne. Ale w sumie teraz mamy transport. Jakby ta wyspa była jakaś potrzebna lub było coś na niej do zagospodarowania, to możemy się tu wybrać. Jakaś lawa czy coś? Jakieś drzewo. Wiecie, lukam, czy nie ma żadnych skrzynek itp. Net mi padł? Nie. Myślałem, że mi net padł. O, proszę bardzo, świnka, siemano. Glowstone'ik i ten wilk jest chyba bardzo wygłodzony. <laughs> No spoko, masz ziomuś, zjedz sobie. Nie oddawaj mi tego, tylko sobie zjedz to, wilku. Czyli ta wyspa to jedna wielka porażka, bo tutaj nic nie ma. Jeszcze sprawdzę okopię dookoła. Oh no, spadłbym. Spadłbym. Tutaj nic nie ma, co nie? Nie, tu lol. Tak czy siak bym tutaj prędzej czy później wpadł. Tutaj nic nie ma, tylko te drzewo mnie tak jakoś. Siema pająku, wiem, że tam jesteś. Nie zaatakujesz mnie znienacka. O Jezu, ale mi się odbija. Mam jakieś śnieżki? Nie mam. Come on and fight. Come on and fight. Come on, come on and fight. Yeah, I win it. LOL. Aż sobie zrobię screena. Na pamiątkę. Dobra. <clears throat> Oj, wbijamy na górę. I teraz mam takiego plana, aby wbić się gdzieś znowu na jakąś inną wyspę. Z tym, że prawie dedłem spadając. I znowu spadłem. Jak widzicie, lamię sobie. Jest fajnie. Cieszymy się. A, właśnie, wziąłem, tak, wziąłem. Tak, mówi się wziąłem. Wziąłem sobie TNT. To znaczy jeszcze nie TNT, ale nabiłem trochę creeperów. Oraz mam tam trochę piachu. O fuck. A nie, wodą mogę płynąć po prostu do góry. Tak więc... Nie, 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 nie.
Nie nazwę tego odcinka fail, bo fail odcinek chyba już kiedyś był. Chyba że to nie z tej serii i nie na tym kanale. Nie jestem pewien. Dobra, nieważne. Wbijamy sobie tutaj. Ta woda ogólnie idzie od tej odwróconej wysepki. Jak widzicie, drzewa rosną do góry nogami. Te pnącza idą w dół i woda. Jakieś tam jezioro idzie se też w dół. Spoko, dobra, nieważne. Ty mnie nie zestrzelisz, co nie? Ufam ci. Szkielecie, ufam tobie. Szkielecie, ufam tobie. Dobra. Kurde, myślałem, że będzie mniej problemów. A tu proszę, połowa odcinka próbowałem się wbić na jakąś głupią wyspę, na której i tak, i tak nic nie zastałem. Nie, sorry, był tam wilk. A raczej wilkoświnia. Dziwna sprawa, nie wiem, nie mam pojęcia, czemu tam była świnia. O, proszę bardzo. O lol, rzadki widok, szkielet w całym secie, prócz butów. Jeszcze z enchantowanym chestplate'em. No nic, nieważne. Jeszcze chcę się dostać tam. Ta wysepka mnie irytuje. Wiem, że tam jest enchant, tak więc on się nam przyda. Tutaj się niepostrzeżenie spróbuję wbić do domku. A, no i w ogóle miałem creepera w domu. Miałem mały fight. Miałem mały fight z creeperem. No. No, w domu. Come on. Come on. Come on. No! Nie wierzę w to. Nie wierzę w to, nie wierzę w to, po prostu w to nie wierzę. Tylko na odcinku mogę mieć takiego farta. Jesus! No nic. Wcześniej jak miałem fighta z creeperem, to nic mi się... Jezu, jeszcze szyba, Boże. Dobra, jak na razie prowizorka, ja to sobie później poza odcinkiem... Później poza odcinkiem sobie to zrobię wszystko tak jak było. Dobra, idziemy w końcu spać. No. Skoro odcinki są częściej, praktycznie codziennie, no to mogą być takie nudne, gdzie ja 7 minut idę i nic nie zrobiłem, czy tam 8, czy tam ile tam już jest, bo nie wiem. Dobra, nieważne, nie obchodzi mnie to. Zaczyna mi lagować, a to mi się nie podoba, bo to oznacza, że jest mało miejsca na dysku, co mnie po prostu denerwuje. Okej, klatki już wróciły do normy. Zrobię sobie ten piach tylko. Nie piach, tylko... Jak to się zwało? Dobra. Zobaczycie zaraz, o co mi chodzi. Nie, tutaj będzie. Jeps, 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 jep, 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 jep. Dobra. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. I mamy 2 TNT. No, mamy 2 TNT. I idziemy je wysadzić tam, gdzie wczoraj je wysadzaliśmy. Okej.
No. Zmniejszę ten render jeszcze tak w razie czego. No, tego nie chcę. Weźmiemy sobie na short. Okej, jak na razie pomogło. Wow! Ale się wystraszyłem, jakieś czerwone te miałem. Ogólnie muszę dysk wyczyścić, bo mam strasznie mało miejsca. Jak kończę nagrywać, to zwykle ze 3-2 giga mi zostaje. Tak więc wiecie, odcinki na hardkorze, na granicy niemożliwości i niemożliwej niemożliwości. No. Wbijamy sobie tutaj, wysadzamy jeszcze raz TNT i skreślamy tę głupią tabliczkę. No. Tak więc schodzimy sobie tutaj na dół, elegancko. Kurde, mogłem jakoś bardziej przemyśleć ten odcinek, bo trochę tak słabo jest. Wiem, że jest słabo. Ludzie, nie narzekajcie, ja o tym wiem. Ja o tym doskonale wiem. Jeszcze o redstone'ie zapomniałem. Jesus. A tu mam redstone. To jeszcze z tamtego wybuchu został. Tak może być? Może być. Jest okej. Dźwignia, chodź tu. No i teraz będzie kopalnia za pomocą TNT i będzie można wykreślić tabliczkę. Okej, 3, 2, 1, go! Fire in the hole! Yeah. No, o! Tak. Kopalnia za pomocą TNT. I did it. Zobaczcie, dużo surowców, dużo wybuchło, ale I don't care. No, mam ich tutaj dużo. Nie będę teraz tego kopał, bo mi nie jest nic potrzebne. Mam wszystkiego chyba nawet w nadmiarze. Jak na razie. Tutaj jest spawner, o którym ja wiem. A właśnie, tutaj... O lol, spawner szkieletów mam. Faktycznie, zapomniałem o nim kompletnie. Kurde, ale on jest strasznie nisko. Chciałbym ekspiarkę zrobić. No nic. Kurde, w ogóle przydałoby się tutaj na tą serię kogoś zaprosić. Bo ją jest strasznie ciężko samemu robić. A wiecie, we dwóch zawsze raźniej. Lepsze, ciekawe pomysły. Mam jednego kolegę, który ogarnia tą mapę dobrze, bo ją grał sobie na niej. <clears throat> No. Dobra, wybijamy sobie. Wbijemy... Ach, god damn it. Wbijemy sobie jeszcze na jakąś wysepkę. Tylko chwileczkę. <gasps> Ło. It, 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 it. Dajcie mi się zastanowić, na co my się możemy wbić. Odpowiadam wam ta plażowa wysepka? Mi tak. A z niej dostaniemy się na ten cmentarz. Skąd wiem, że to cmentarz? Bo widać było wcześniej. No, ja nie używam game modów, proszę bardzo. Game mode 1. Game mode 1. You don't have permission to use this command. A nie, to nie jest cmentarz. Tam dalej jest cmentarz. No nic, nieważne.
Trochę przejebałem, że się tak gładko wyrażę. Chcę uchwycić tego klocka drewnianego i mi się udało. O, proszę bardzo, a za pomocą tej plażowej wysepki dostaniemy się na... Na co my się dostaniemy? Na te grzyby jakieś, Boże, ludzie, wiecie, o co mi chodzi. Czemu ja buduję drewnem? Because jestem idiotą. O, dżungla. Czy ja w dżungli już nie byłem przypadkiem? Dajcie mi się, ludzie, zastanowić. Jeżeli nie byłem, bo to jest bardzo możliwe i chyba nie byłem. Nie pamiętam. A jak nie byłem, to wiem, że warto tam iść, bo tam są ciekawe rzeczy. No, tak więc mamy... Co my mamy? No kurde, no wiecie, no tam jakiś tam temat na następny odcinek, dobra, whatever. Co my tutaj mamy? Zapewne nic ciekawego, oprócz tej jakże uroczej palmy, kilku kaktusów. O, i skrzyni pod wodą. Get out. Wow, Blaze Rod. A, sam piasek. Ale Blaze Roda mamy. Dobra, to mi się przyda. Ta, bo autor myślał, że jako pierwszą, jedną z pierwszych tych wysepek dojdę tutaj. Dobra, no to jako taki bonusik w dzisiejszym odcinku załatwimy trzy wysepki. Wow. Cadi, <laughs> you freaking freak. Yeah, I am. Dobra. Jestem szalonym szaleńcem. Dobra. Wbijamy sobie. Krowy! Krowy! Piękne krowy! Jump! Okej. No. Dobra. Tutaj mamy jakieś Wow! Drabinki! To był facepalm. A, zaraz się dowiecie dlaczego. Pa, pa, smurf. Okej, mamy jakieś skrzynie. Tutaj co mamy? Piecyka. Ah, dirt piecyk. <laughs> Ktoś próbował mushroomy przepalać, no okej. Spoksio. Co tutaj mamy? Tutaj jest receptura jakiegoś craftingu? Raczej nie, nic się tak nie tworzy, ale mamy jakiś zegar, trochę bone mealu, trochę grzybków, no ale wiecie, tutaj jakiś papa Smurf mieszkał, tak więc nie oszukujmy się, ziomuś nie mógł być bogaty. Jeszcze tylko zobaczę, czy wyspa nie ma żadnej zawartości i dzisiejszy, wow, odcinek będziemy kończyć. Nie, wyspa nie ma żadnej zawartości. No i tak jak mówiłem, kończymy ten odcinek. Ja sobie odłożę to. Nie, nic nie będę odkładał, bo po co odkładać, po co robić problemy na koniec odcinka. Chodź tu, krowo. Oj, nie wpadnij tam, chodź tu, krowo. Chodź, no chodź, ale no zobacz w kamerkę. Nie patrz się na mnie, patrz do kamery.
Ach, głupia krowa. No dobra, ludzie. To był 17. odcinek Zapomnianego Świata. Ja jestem Cadi. W następnym odcinku wybierzemy się do dżungli. A teraz zachowajcie spokój i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!